Teraz przychodzą czasy, kiedy wszystko to się kończy, kiedy cała iluzja opada, kiedy wszystkie twoje maski zaczynają spadać. Możesz nawet poczuć, że tracisz grunt pod nogami, że się rozpadasz, że twoje życie traci sens, ale zaufaj, bo to nie jest nic złego, to jest coś pięknego, to jest coś, co rodzi się w tobie, to jest coś, co budzi się w tobie i to nie jest koniec, to jest początek. Bo tak naprawdę stawienie czoła samemu sobie to jest ciężka praca, to wymaga pokory, cierpliwości. W tym momencie często pojawia się smutek, złość, a nawet strach, ale jest to miejsce, które robisz na nowego siebie. Ta persona zbudowana z iluzorycznych masek wydawała się tobą, ale nie była tobą. I teraz właśnie się rozpada. To początek twojego autentycznego ja. Słabi w tym momencie uciekają z powrotem w rozproszenie i automatyczne programy, bo boją się ciszy i boją się poznać to, kim naprawdę są.